Jesteśmy na Williamsburgu, w północnej części Division Avenue i będziemy wchodzić do bejgielowni. O.
Oh my God, I gotta get some cookie. No, I'm getting
Są dodatki.
Oh.
Bejgli, a tam są bejgle. W głębi widać.
Sorry. I hope you didn't want this.
No, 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 that's fine.
Last one. <laughs> Okay.
That's fine.
Let me just like grab this bread. Oh, God, there's bread in my house.
Jeszcze stary sufit przeciwpożarowy, metalowy, ładnie zachowany.
Oh, good. You're a foodie. I love it.
No, no, no.
Exactly what to get.
I to są everything bagel.
Oh, Hanukkah?
Widać? A jak to pachnie?
And by the way,
I to są dodatki. Taki tradycyjny to jest z łososiem i z serkiem Philadelphia. To się nazywa wtedy lox and Philadelphia cheese.
and then the one
Ale z dodatków, jak widać, jest całe multum.
you can't, you gotta be careful.
Okej. Idziemy dalej. Taki charakterystyczny zwitek tory w drzwiach. Tu będzie nazwa, jak to się profesjonalnie nazywa. Pachnie anyżem. Tu mamy sklep z pościelą i z materiałami. I nie tylko, a tutaj jest jakaś wypożyczalnia książek.
Tu trochę złota widać, ale generalnie, jeśli chodzi o ozdoby religijne, to przeważa srebro, ponieważ złoto nie jest uznawane jako dobry metal na wyroby religijne. Tak jak wcześniej pokazywałam sklep z judaiką. Z uwagi no, na historię, kulturę i przede wszystkim religię. Patrz, złoty cielec i tak dalej, czyli czarna karta w historii judaizmu. Tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, społeczność żydowska ma swoje autobusy szkolne, swoją policję również też. Ulica Wilson, Ely Avenue, północny Williamsburg. O, ten weekend chanukowy będzie zamknięte i w takich godzinach. Dzisiaj zaczyna się święto Chanuka. Dzisiaj to znaczy w niedzielę osiemnastego grudnia, ale to jest święto ruchome, w zależności od roku wypada w innym czasie i trwa osiem dni. Codziennie dzieci dostają jedną zabawkę i codziennie zapala się jedno światło z świątecznej menojry, czyli Hanukii, czyli świecznika z dziewięcioma źródłami światła, z czego osiem jest świątecznych, a jedno jest nieświąteczne. Generalnie jest to święto nie jedno z najważniejszych, jeśli chodzi o kategorię świąt dla Żydów w judaizmie, ale jedno z takich bardziej znanych też światu nieżydowskiemu. Widać Satmar Meat, to w innym filmie tutaj z Williamsburga. Link będzie w opisie. Mówiłam na temat Satmar. Ale przede wszystkim po większość informacji odsyłam zainteresowanych na kanał rabina Eliahu. To jest człowiek z Polski, który mieszka w Nowym Jorku. Bardzo polecam, w opisie będzie też link do kanału.
Ja jako gojka to nie mam takiego, takiej wiedzy, ale z ciekawości i z poznania, chęci poznania kultury, która u nas już jest nie do zaobserwowania na co dzień, a tu w Nowym Jorku jest pod dostatkiem tej różnorodności kulturowej. Wspomagałam się informacjami. Zupełnie przypadkiem trafiłam na tamten kanał. O, a tu mamy taki sklep dewocjonalia w wydaniu judaistycznym. I tu mamy przykład y, Hanuki, czyli tego świecznika. Ten drugi. I tu też jest y, sklep. O, tu jest sklep z tradycyjnymi bejglami. Proszę, jakiej ilości pączków. No właśnie, bo jeśli chodzi o tradycyjne jedzenie na święto Chanuka, jest to związane z ich religią i, i z olejem. I wszystko, co, i wszystko, co pieczone na oleju, jest, jest wtedy spożywane, czyli pączki, ciastka, latkes, czyli też ziemniaczane placki, ale przede wszystkim tutaj różne słodkości. Tak. Słod-, słodkie rzeczy wszędzie lubiane. Tak, i takie u nas muszelki są bardzo, bardzo częste też do kupienia. I rogale. Dużo słodkiego i dużo pieczonego na głębokim oleju. Aha, wracając do tego, skąd olej i, i skąd ten rodzaj potraw na to święto, to wywodzi się z tego, że to jest święto niepodległości religijnej Żydów. I na pamiątkę odbicia świątyni w Jerozolimie z rąk greckich zapalono, oczyszczono świątynię i zapalono pierwszą z, lape, z lampek menory, to znaczy tej Chanukii, ale zabrakło oleju i na wszystkie osiem nie starczyłoby. No i okazało się, że nastąpił cud i Haszem, czyli Bóg, zesłał ten olej i Chanukija się paliła odpowiednią ilość dni. Tak w bardzo telegraficznym skrócie mówiąc. No i stąd olej jest teraz ważny w to święto i wszystko, co pieczone na oleju, jest spożywane wtedy. Z Oreo też. No to chyba idziemy. No, a dzieciaki mają tutaj używanie, bo tyle słodkości. Wszyscy kupują.
Dobrze, a my już wychodzimy i idziemy dalej na spacer po świątecznym Williamsburgu. Tu też są judaika. No ale zobaczymy jakąś meno, y, jakąś Chanukiję zapaloną jeszcze nie, bo to po zmierzchu chyba pierwszą się zapala. W oknie. O, ale to już widzimy w oknie przygotowaną. Jak na zamówienie. Ciekawostka. Żydom nie wolno wytwarzać ani mieć w domach świecznika siedmioramiennego. Ciekawostka. Każdy z nas myślał potocznie, potocznej wiedzy, każdy z nas ma gdzieś tam z tyłu głowy, że właśnie świecznik siedmioramienny, a wcale nie. O, gazeta. Satmar Meats, o to wspominałam o tym. A to są takie delikatesy. I to są tak, wołowinka, pikle i znowu vlog sklepowo-żywnościowy. O, to jest wołowina na czulent, czyli też tradycyjną żydowską potrawą. O, super na czulent. Wątróbka i kugel. Czyli to jest coś takiego podobne do naszej babki ziemniaczanej. Idziemy dalej. Właśnie, zapomniałabym jeszcze o elemencie charakterystycznym dla tego święta. Ten bączek, ten bączek nazywa się trejbel, jest charakterystyczny dla tego święta. Ma cztery boki, tutaj akurat są z reklamami Nowego Jorku, z widokami z Nowego Jorku, czy tam cokolwiek to jest. Ale tam są cztery litery z alfabetu żydowskiego i oznaczają, znaczy jedno jest chyba nun, Nie pamiętam. Też odsyłam wszystko? Nie pamiętam. No, odsyłam na kanał, na kanał Eliahu. On to fajnie tłumaczy. Naprawdę polecam ten odcinek, szczególnie o tej zabawce. Niby zabawce dziecięcej, ale, ale ważnym elemencie również dla tego święta. Proszę, dwujęzyczne ogłoszenia. Tam idzie taka postać. Kiedyś może w dawnej przedwojennej Polsce można było zobaczyć takiego starego rabina. A, tu jeszcze raz mijamy. Ale nie będziemy wchodzić tam. Ruch przed świętem jest. Idziemy ulicami Williamsburga w Nowym Jorku kilka godzin przed rozpoczęciem święta Chanuka. Każdy tygiel kulturowy, a również religijny jest ciekawy. Takie jest moje zdanie i uważam, że warto to czasem pokazać, w szczególności w kraju imigrantów i w mieście szczególnym, w którym naprawdę koło siebie żyje mnóstwo nacji, mnóstwo kultur, mnóstwo religii. Lewkowicz, Lewkowic, supermarket.
No właśnie. Słychać jidysz. No i takie tradycyjne stroje kobiece, skromne, religijnych Żydówek, hasy, hasydek najczęściej. Każdy ma swoje tradycje. A tu sklep ze zdrową żywnością. A tu mamy srebra burgera. I znowu Chanukia. Doszliśmy do Driggs Avenue i Division Avenue. I będziemy się kierować w kierunku restauracji. Ojej. Na y, Roebling. Roebling. Wow. No. Tak się jeździ w Nowym Jorku.
A to płaszcze. Projektowane i szyte na miarę. Tak przynajmniej jest napisane. Tu obuwie. Tak jak wspomniałam, to taka moda, taka tradycja. A tu śmieci, ale to nie jest charakterystyczne akurat dla tej dzielnicy, tylko na ulicach Nowego Jorku niestety wszędzie są śmieci. Wywożone w odpowiednich dniach, no ale leżą, czekają na swoją kolej. A tu mydło i powidło. I hamak nawet jakiś. Tu kolejna judajka. O, a tu cukierki, raj dla dzieci. Jesteśmy na ulicy Rebling i Lee Avenue. Już tylko zdążymy jeszcze przejść. I znowu szkolny autobus. A tu jakaś pieczyste Rosenfelda. Oj, by się zjadła. Musimy przejść tutaj. Tak u nas przed świętami pośpiech. Każdy pędzi, żeby zdążyć przygotować wszystko. Tylko że tutaj jest osiem dni świąt.
O, i widać tradycyjne nakrycie głowy, które się wywodzi z Polski. Od, od szlachty ściągnięte <laughs> wzory. No tak, śmieję się. Szrejbal się nazywa? Bodajże. Mogę się mylić. Wejście do piwnicy pod sklepem. Koszerne wina. Takie, jak widać, nowojorskie. Teraz mamy taką kumulację osiemnastego grudnia. Dziewczyna coś kupuje. Tu mamy tą restaurację, w której byliśmy. Tak, Chanuka to święto światła, więc widać tutaj wszystko rozświetlone, świątecznie. Ale mimo początku święta, tu na przykład ta restauracja, w której byliśmy, to do dziewiątej dzisiaj wieczorem miała funkcjonować. Zapada zmierzch i za chwilę się w oknach pojawią zapalone hanukije.